Oj, czekaj, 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 jak ja mam na imię? Robert.
Jedliśmy dzisiaj obiad z władzami e, Komendy Głównej Z H R Harcerzy. No siemano, zajechaliśmy właśnie na drugi weekend kursowy, czyli z tego e, kursu, kurs harcmistrzowski, jest to już drugi odcinek. Pierwszy możecie zobaczyć w kartach, Gracek dodaj teraz. Także gdzieś tam się pojawia. E, a dzisiaj zaczynamy drugi odcinek z kursu. E, to są moi pasażerowie, przedstawcie się ładnie.
Cześć, jestem Sandra.
A ja Kuba. No to do zobaczenia, zobaczymy, co dziś się działo dalej. Pa. Mogę zamknąć?
Możesz zamykać. Okej.
Ile to jest stopni?
sto osiemdziesiąt stopni
sto osiemdziesiąt stopni, sto osiemdziesiąt sekund.
Dokładnie.
Tak nie każdy nauczyciel, który skończył e, szkołę i ma dyplom, to też jest nauczycielem. Ja po prostu jestem... Ale z kubkami wszyscy, z kubkami w rękach. Proszę, trzymać za wszelką cenę. O!
Pomachajcie tymi kubkami, to się nagrywa, wiecie? Paweł, co tam masz?
Porobił ten kurs?
Mam coś mówić? Nie? Nie, pytałem, co masz.
A powiedz mi, co jest potrzebne.
Mam kubek. Tak było w kabarecie, mam gorący kubek.
Zrobiliśmy sobie i, no i tak to wyszło. Zrobiliśmy wszystko samodzielnie. Dostaliśmy tylko dofinansowanie. Całą resztę sami, albo jest moje prywatne, albo sami zbudowaliśmy. Tak jak te stoły, to wszystko to, co to, to pobudowaliśmy sami. Grubość? Nie wiem, to tyle wystarczy?
No myślę, że tak, tylko to jest prosto teraz? To?
No tak. Macie ręką, tak? Nie.
Tutaj? Tutaj? Tak?
Słuchaj, zdejmij szalik.
Bo cię wciągnie. A mogę dwiema?
Musisz dwiema, tylko chodzi o to, żeby w tym miejscu trzymać.
Jeszcze nie.
Co? Nie wiem, czy mi to wyjdzie.
Weź rozpuszczalnika, to przykładasz.
A. Ja bym się bała.
Tego łatwiej z tym rozpuszczalnikiem, jest dużo szybciej. No to jest robione właśnie yy,
Tak się... Ja.
Podacie mi ten butelkę?
To dobrze. To są już najgorsze, to są takie pozostałości.
Nie, weź sobie, bo mi już się tutaj rzecz kończyło.
A chcesz yy, taki krążek jako ten? No to tak. To masz.
Okej.
Masz, to masz już.
A jak z tego magnes jeszcze zrobić, trzeba przykleić, tak?
Patrz, bo ja wam, bo ja wam wszystkich nie dałem, nie?
Sam zrobiłem. W warsztacie, który nazywa się Blaszak.
To jest tak.
Warsztat prowadzony jest przez drużynę Z H R-u. I w tej chwili właśnie robimy krążki z drewna z różnymi ozdobami. Taka chałupnicza robota, super to wygląda.
I to. Co to wideorelacja?
Tak? O, tutaj druh prowadzi nam zajęcia.
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Myśli Braterskiej!
Faktem ten filmik pewnie pojawi się tydzień po e, Dniu Myśli Braterskiej, ale...
Oj, czekaj, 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 jak ja mam na imię? Robert. Robert Gębara, podharcmistrz, komendant Kujawsko-Pomorskiej Chorągwi Harcerzy Z H R.
Robert.
Podkreślam dzisiejszego dnia. I dla przyjaciół jestem Kijo. Kijo.
Dobra.
Trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich.
Dziękujemy bardzo.
Zdanie wypowiedziane przez kogokolwiek, kto ma prawo do swoich opinii, tę opinię wyraża i jest to uważane za symetryczne do tego, co mówi ktoś, kto się na tym zna. Ruch, kiedy był zaszczepiany też na nasze warunki kraju, który, którego jeszcze wtedy nie było, który potem zaczął się scalać. Tamto harcerstwo nadawało ton dyskusji. Ono było awangardą.
Bydgoszcz, dzień drugi.
Chcemy bardzo mocno unikać powielania dokumentów. Kolejna propozycja czy rekomendacja dotyczy...
Momencik, teraz się zatrzymam, tak?
Okej, dobra.
Podejmowana jest decyzja, to zaprasza się zespół, który pracował nad tym, tak? I ja pytam, tak? Z czego to ewentualnie wynika, czy dlaczego akurat tak, a nie inaczej?
Okej. E, więc rzeczywiście, drodzy Państwo, tak, mennica funkcjonowała tutaj głównie, moglibyśmy powiedzieć, w wieku szesnastym i znana jest chociażby z tego, że wybiła największą monetę w Europie. Jest to długatówka króla Zygmunta. Mówi się, że ostatni worek, który został tutaj wyprodukowany, do dzisiaj nie wiadomo, gdzie jest.
W dniu wczorajszym spędziliśmy Dzień Myśli Braterskiej razem z instruktorami Związku Harcerstwa Rzeczypospolitej. Spędziliśmy chwilę wspólnie przy ognisku, a dzisiaj zwiedzamy Bydgoszcz. Pierwsza część zajęć odbyła się w Muzeum Mennica Bydgoska. Tam mieliśmy zajęcia z naszych zadań międzyzbiórkowych, a w tej chwili spacerujemy po Bydgoszczy, mamy trochę mało czasu, a później czeka nas wieczór z instruktorami, a dokładnie z władzami Z H R-u i to będzie naprawdę ciekawe przeżycie. No, zobaczymy. Stary rynek w Bydgoszczy w trakcie renowacji. Ponoć nikt nie wie jeszcze, jak on ma wyglądać w efekcie końcowym. Jesteśmy w Operze Nowej, znaczy dokładnie to Opera Nowa. Dziwnie tak, bo w tej chwili jesteśmy w Operze Nowej w Bydgoszczy. Takie ciekawe przeżycie w Bydgoszczy, znaczy w ogóle w operze jestem pierwszy raz, więc no, co ciekawe, tutaj wszyscy są ubrani elegancko, odświętnie, w garniturach, w sukienkach i tak dalej, i takich, wiecie.
My też galowo w mundurach.
A my właśnie galowo w mundurach, nie? Także nietypowo, ale no, mam takie w głowie, że jednak mundur to też jest galowy ubiór harcerski. Ciekawe przeżycie, naprawdę. Również tutaj przy operze w restauracji jedliśmy dzisiaj obiad z władzami e, Komendy Głównej Z H R Harcerzy. Także naprawdę ciekawe przeżycie. E, siedzieliśmy z komendantami chorągwi Z H R-u, harcerzy. Fajnie można było sobie z nimi porozmawiać. Naprawdę ciekawa opcja. No tam nie nagrywałem z faktu na kulturę rozmów z tymi osobami. Co robisz?
E, mówię rodzicom, jak było w operze.
Jak było?
Całkiem spoko.
Także najważniejsze jest to, że jest zimno.
Ale muzyczka, ale muzyczka była piękna.
Muzyka była piękna.
Może
Trochę nie rozumiałam konwencji stwierdzenia, że to jednak ten eliksir zadziałał, ale...
To nie eliksir zadziałał, tylko gość miał kasę, czyli wyszło jak zwykle.
I wyszło, że kobiety są, lecą na kasę. Inne kobiety.
No inne poleciały na kasę, ale ta jedna to...
Nie, no jakby, ale...
Jak ci się podobało?
E, dobry spektakl, mógł być troszeczkę krótszy, o dziesięć minut, ale niestety autor już nie żyje. Nie można z
Także już nie skróci, tak?
Nie lecą na kasę.
E, ale to trochę...
To neguj to, co ja powiedziałam.
Idź po kurtkę.
Nie wiem. E, mieliśmy dziś na zajęciach, że nie liczy się uroda w zdobyciu miłości i okazuje się dzięki spektaklowi dowiedzieliśmy się, że liczy się kasa.
Rzeczywiście nie uroda.
Przez całe życie. Tak? Będziemy w stanie w każdym punkcie prawa ducha znaleźć, znaleźć miłość, która jest, która jest ważna.
Przepraszam was, ale jakby to nie jest jakby najlepszy portret, jaki zrobię, bo mam mało światła, zapomniałam okularów.
Autorka. Autorka pomacha. Da, da, da.
Aha, bo to jest <laughs> nagranie, a nie ten. <laughs> Okej.
E, tak wygląda nasz wieczór. E, jest godzina pierwsza trzydzieści.
Jest ciężko, dajemy radę.
E, i, i, i gitara.
Niestety
Kochają niektórzy też prawie jak każdy. Lubię zapach róży.
To jest film?
No film, film. <laughs> Ćwiczymy zumbę, tego nie nagram. O, nie widać mnie. Prześwietlony jestem. I doświetlony od boku, idealnie. Mieliśmy zajęcia z zumby, ale tego wam nie pokażę, bo to nie nadaje się do <laughs> oglądania. Ale naprawdę zumba polecam.
Nie, trzeba było nagrać. Trzeba było śmiesznie.
Nie, nie nagrałem jak tańczyliśmy, nagrałem taki moment, kiedy była przerwa. Kiedy wszyscy tacy zmęczeni i szczęśliwi.
bardzo mądre zagranie.
Bardzo mądre zagranie, także nie ma nagrania z tańca, ale no...
Jest przerwy.
Jest przerwy, nie? <laughs> Pakujemy się, no i co? I za chwilę ostatnie zajęcia i do domu.
Nie, jeszcze do Gdańska dzisiaj zajęcia są.
Dobra, ale do czternastej jedziemy do domu, <laughs> także już bliżej niż dalej, także jest okej. Jesteśmy na wieży! Za chwilę tu wrócimy.
Za chwilę tu będziemy drugi raz, więc...
Zimno, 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 idziemy się ubrać. Także to jest Escape School.
Escape School? Tak trochę edukacja Escape School.
Dziewczynki, pomachajcie ładnie.
Dziewczynki.
<laughs> Chyba tego nie nagrałem.
Rekomendacje, no to zastęp nas y, czytających by się ze wszystkimi zgodził.